Skończyliśmy optykę. Serdecznie witam na kolejnej lekcji. Zaczynamy nowy dział. Nowy, trochę nowy, trochę stary będzie część elementów, które mieliśmy w pierwszej klasie, ale to będzie troszeczkę bardziej rozbudowane, rozszerzone to wszystko. To pierwsza sprawa. A druga sprawa, o której chciałbym wspomnieć, to to, że to jest już ostatni dział przewidziany w podstawie programowej. Jeżeli klasa będzie chciała, to ja z chęcią mogę zrobić coś dodatkowego typu teoria względności Einsteina na przykład. Tak? Więc można byłoby się zabawić, że tak się wyrażę, w coś dodatkowego. Jeżeli nie, to zrobimy tak jak konwencjonalnie, czyli po skończonym dziale oczywiście będzie też czas na powtórkę, na powtórki, na pracę klasową oczywiście, ale potem tutaj według rozpiski jest 8 godzin fizyki w tym dziale, więc tak naprawdę 2 tygodnie i mamy sprawę załatwioną. Więc jak zaczynamy dzisiaj, no to już za 2 tygodnie będzie w połowie lutego byłoby po wszystkim praktycznie, nawet wcześniej, no ale załóżmy, że w połowie lutego. To oczywiście potem jeszcze powtórka, jakaś praca klasowa, czyli gdzieś tak w okolicach 20 lutego, no może troszeczkę później, będzie koniec materiału z rozszerzenia z fizyki. Czyli mimo tego, że w klasie pierwszej mieliście strajk, miesiąc mieliście z głowy, mimo tego, że jest koronawirus, materiał zrealizowany, to prawda. Jak? No nie jestem przekonany, czy dobrze to macie opanowane. No prace klasowe przez internet zdalne to nie to samo, co w szkole jednak, więc tutaj pewności nie mam, ale zakładam, wierzę w waszą uczciwość tak naprawdę, bo oceny nie są najważniejsze. No, mam nadzieję. Tak? A matury zdalnej jeszcze nie wymyślono. Więc będziecie i tak musieli przyjść, żeby napisać maturę. Kto oczywiście maturę z fizyki będzie chciał rzecz jasna napisać. Skoro w okolicach 20 któregoś lutego skończymy materiał, to później proponuję konwencjonalnie, czyli to co zawsze, powtórki materiału od początku Klasy pierwszej, od początku rozszerzenia, bo to, co mieliśmy w klasie pierwszej, fizyka atomowa, to teraz się troszeczkę właśnie będzie pokrywało z tym, w tym dziale właśnie. Grawitacja było osobno, dodatkowo w dziale grawitacja w rozszerzeniu, tylko nie było fizyki jądrowej. Więc jeżeli będziemy robił powtórzenia, przepraszam, to zaczniemy od fizyki jądrowej, a następnie zrobimy sobie no, powtórki to będą maturalne, będzie grawitacja, przepraszam, fizyka jądrowa, jak powiedziałem, ale potem będą te działy od kinematyki i tak dalej. Więc tak to będzie wyglądało. Tutaj też zawsze były prace takie klasowe, jak gdyby dla tych, którzy chcą pisać maturę z fizyki tylko i wyłącznie. Nie będę męczył pozostałej ekipy, ale sobie zdaję sprawę, że jeżeli ja was nie przycisnę, to samodzielnie przygotowywać się do matury z fizyki to jednak ciężko. To pojedyncze osoby tak, owszem, ale reszta. Więc będę chciał takie prace pisemne dla tych, którzy będą chcieli, pisemne, czy przez internet, czy zdalnie, czy nie, różnie bywa. Tutaj rząd pogrząkuje, czytałem wczoraj w wiadomościach, że chcieliby, żeby klasy starsze, czyli ósme, jeszcze szkoły podstawowe i maturalne wróciły do szkoły jeszcze w lutym, więc w tym momencie byśmy mieli te zajęcia w szkole, ale jak to będzie w końcowym rozrachunku, to się jeszcze okaże. Tak. No dobrze, czyli zaczynajmy fizykę współczesną, fizykę atomową. Tutaj temat na tę godzinę, na dwie lekcje nawet, to jest zjawisko fotoelektryczne, ale to jest tylko bardziej hasło, bo dzisiaj bym chciał na tych godzinach, na tej godzinie i może jeszcze na następnej godzinie wspomnieć, w jaki sposób rodziła się koncepcja kwantów energii, z jakim bólem to się zaczynało wszystko. A przy okazji najważniejszym elementem tego jest oczywiście zjawisko, chyba najważniejszym elementem jest zjawisko fotoelektryczne. Więc dlatego w temat zjawisko fotoelektryczne. Po kolei. No, wiadomo, że pierwszym potężnym fizykiem, który miał koncepcję, no, Isaac Newton, tak, oczywiście, jego koncepcja budowy atomistyczna materii zwyciężała. Tak, więc tutaj nie było o czym dyskutować. Oczywiście Newton sądził, że światło jest cząstką, tak? Ale doświadczenia Younga, o których tam wspominaliśmy przy optyce, potwierdzały, że to jest fala, tak? Więc na tym stanęło w wieku XIX. Światło jest falą. Tak jak fala na wodzie, jak fala akustyczna, podobnie jest ze światłem, tak? Ale pojawiły się pewne problemy. Otóż pod koniec XIX wieku odkryto promieniowanie katodowe. Czym ono jest? Powiem przy okazji omawiania promieniowania rentgenowskiego. Tak? Więc tutaj spokojnie. Więc mamy promieniowanie katodowe. Tak? Pojawiło się. No, było już wiadomo pod koniec XIX wieku, że atomy nie są najmniejszą niepodzielną częścią, cząstką materii. Tak? Mimo wszystko no, twierdzono cały czas, że wszystko jest w porządku, że ta mechanika klasyczna opisująca to, co do końca XIX wieku, no, to jest poprawne. Że pamiętacie, że często o tym się mówi, że fizycy pod koniec XIX wieku twierdzili, że prawie wszystko już jest odkryte. Wszystko jest wiadome, tak? No, potem się okazało, że to wszystko oznaczało tak naprawdę chyba jeszcze nic z naszego punktu widzenia. Tak? Ale jednak na początku XX wieku pojawiły się koncepcje, pojawiły się teorie, które obalały mechanikę klasyczną, takie podejście klasyczne do rzeczywistości. A no, podwaliny do tego podłożył Max Planck. Tutaj mam jego pełne imiona. Max Karl Ernst Ludwig Planck. Może te cztery imiona. Tak. No, oczywiście to był przełom XIX-XX wieku, a to już bardziej koncepcja dwudziestowieczna. Planck zajmował się badaniem zjawiska promieniowania termicznego ciał, bo wiemy, że podgrzewane ciała ogrzewane do jakichś temperatur emitują promieniowanie, tak? Znany był też fakt, że przy pewnej temperaturze ciało świeci światłem czerwonym, ale w miarę wzrostu temperatury barwa świecenia zamienia się na żółtą, potem uzyskuje niebieskawa barwa, a na końcu tak naprawdę barwa taka biała, tak?
Więc dlaczego to się zmienia, tak? Promieniowanie widzialne pojawia się już powyżej 950 kelwinów, tak? Czyli wyraźnie to nie jest aż taka duża temperatura z tego punktu widzenia, rzecz jasna. A przy temperaturze 1500 kelwinów to promieniowanie obejmowało cały zakres światła widzialnego, czyli od czerwieni po fiolet. Więc Max Planck badał właśnie właściwości tych ciał, a najprostszym modelem, który bardzo pomogło w rozważaniach, był model tak zwany, tak, ciała doskonale czarnego, tak, ciało doskonale czarne. Co to jest za ciało? Co to za model? Najważniejszą cechą ciała doskonale czarnego jest to, że absorbuje całe promieniowanie, które na nie pada, tak? A absorbując, oczywiście ciało nie może absorbować w nieskończoność, pochłaniać w nieskończoność, bo to by oznaczało dla energii atomów i cząsteczek, których ciało jest zbudowane, to ciało również musi emitować promieniowanie, taka maksymalna zdolność emisyjna. Ogrzane ciało promieniuje największą możliwą ilość energii, natomiast zimne całkowicie pochłania padające na nie promieniowanie. Ale to hasło zimne niekoniecznie jest istotnym tutaj, bo zimne. Ciało gorące, na które pada promieniowanie, też pochłania. Tak? I tutaj to słowo zimne jednak bym, natomiast bym powiedział, w każdej temperaturze całkowicie pochłania, tak bym powiedział. To jest istotne. To było w cudzysłowie, bo tutaj był jakiś, no to był jakiś cytat skądś znalazłem, więc on mi został. Tak. Więc ono całkowicie pochłania cały czas. Świetnym modelem ciała doskonale czarnego jest, może to dziwnie zabrzmi, ale powierzchnia Słońca. Pochłania całkowite promieniowanie, które pada na tę powierzchnię, a że ma odpowiednią temperaturę wyższą niż 950 kelwinów, a dokładnie 5800 kelwinów, no to emituje promieniowanie. Innym modelem ciała doskonale czarnego byłaby taka wnęka z małym otworem. Tak jak zwykłe pudło kartonowe po butach z malutkim otworkiem. Otworek jest modelem ciała doskonale czarnego. Nie to całe pudło, nie to nawet w środku. Sam otworek. Ten otwór w tej wnęce jest modelem ciała doskonale czarnego. Dlaczego? No bo światło padające do środka z zewnątrz odbija się od części wewnętrznych kropowatych powierzchni, matowych powierzchni. Jest pochłaniane przez te powierzchnie i praktycznie jaka część tego promieniowania ma szansę wyjść na zewnątrz. Jakaś ma, ale znikoma, tak? Pomijalnie mała. Im mniejszy otworek, tym otworek daje się ciemniejszy na tle otoczenia, no bo tego promieniowania mniej wyjdzie na zewnątrz. Tutaj też dobrym takim przykładem, może nie aż tak jak ten tutaj na rysunku, byłoby okno i przyglądanie się oknu z zewnątrz. Patrząc na budynek z zewnątrz, okna są zawsze ciemniejsze od ścian budynku, nawet zabrudzonych ścian. Dlaczego? No bo okno to jest taką właśnie wnęką. Światło z zewnątrz pada do środka, ono się na tych ścianach, na przedmiotach wewnątrz się rozprasza, jest pochłaniane i wylatuje niewielka część tego promieniowania na zewnątrz. Tak? No oczywiście pomijamy tutaj moment, gdy ktoś włączyłby światło w środku, a byśmy byli wieczorem czy w nocy byśmy oglądali, tak to co innego, to chodzi o dzień. Światło jest na zewnątrz, w środku nie ma żadnych źródeł światła, zakładamy, tak? Więc światło pada z zewnątrz, ulega rozpraszaniu, znikoma ilość światła wychodzi na zewnątrz. Im mniej tego światła wyjdzie na zewnątrz, tym ten model jest lepszym modelem, bliższym ciału doskonale czarnemu, tak? Bo w ciele doskonale czarnemu, które ma pochłaniać wszystko, to nie powinno nic odbijać, tak? Czyli nic nie powinno ujść. Oczywiście w przypadku ogrzania ciała doskonale czarnego otworek zaczyna emitować promieniowanie. Tutaj jak właśnie, tak jakby to pomieszczenie, na przykład w tym pokoju ktoś włączył wtedy światło. Tak. I teraz jest jeszcze jedna i bardzo istotna rzecz, bardzo ważną cechą ciała doskonale czarnego jest fakt, że jego widmo, czyli to, jaki jest rozkład tego promieniowania, ile jakiej barwy emituje, nie zależy od materiału, z jakiego jest zbudowane. Tak, czyli nieważne z jakiego materiału, jak ma temperaturę powyżej tej, zaczyna już świecić. W tej temperaturze mamy rozkład całkowity, tak, promieniowania zakresu widzialnego. Nieważne z jakiego materiału. Tak. Badania rozkładu widma ciała doskonale czarnego pokazały, że maksimum rozkładu przypada dla długości fali zależnej tylko i wyłącznie od temperatury. Czyli to, no, na przykład ciało ma temperaturę 1500 kelwinów, emituje promieniowanie z całego zakresu światła widzialnego, ale jakiejś barwy jest najwięcej. To nie jest tak, że każda barwa emitowana jest, każde promieniowanie emitowane jest z taką samą intensywnością, tak to powiedzmy. Lepiej było powiedzieć takim samym natężeniem, tak? Ale nie, może być dowolnie, będziemy na razie nazywać.
Ten rozkład, od czego ten maksimum przypada, to jest tak zwane prawo Wina, przedstawione na pomoc wzorem w ten sposób, że długość fali, przy której jest maksymalna ilość wyemitowanego promieniowania razy temperatura tego ciała jest wielkością stałą. Albo też to długość, to lambda max b przez t. Tak? B to jest stałą Wina. Tutaj równą niespełna 3 tysięczne metra razy Kelvin. Tak? Tutaj się jednostki zgadzają. To jest po lewej stronie metry, po prawej będzie metr razy Kelvin, Kelvin się skraca, zostają same metry. Tak? I żeby było jasne, to nie jest maksymalna długość emitowanej fali, tylko jest to długość fali, przy której jest maksymalna ilość wyemitowanego promieniowania. O, tak to można byłoby, no zapomniałem zrobić powiększenie, tak to można byłoby przedstawić w ten sposób. Tak. Długość fali. Tutaj długość fali od 0 do 2000 nanometrów, czyli do 2 mikrometrów. Tak? O, tutaj 5,5 tysiąca kelwinów. Słońce ma trochę wyższą jeszcze temperaturę. Tak. I tutaj barwa tego światła. Dlaczego barwa pomarańczowa? No bo długość fali tutaj odpowiadałaby tego maksimum dla barwy pomarańczowej. Tak? Gdzieś tutaj była dla barwy pomarańczowej. Tutaj dla barwy gdzieś już bardziej żółtej. Tutaj barwy już zielonej. Tak? Jeszcze krótsza fala. I tak dalej. To jest to maksimum. To jest to lambda max. Tak? To tutaj. Lambda max. Ale zwróćmy uwagę na jeszcze jedną rzecz. A tutaj mamy ilość tego promieniowania wyemitowanej przez metr kwadratowy powierzchni w jednostkowym kącie, tak? W tak zwanym kącie bryłowym, a nie będziemy o tym dyskutować. Ilość emitowanego promieniowania w jednostce czasu, tak, przez metr kwadratowy powierzchni ciała doskonale czarnego. No dobrze, więc mamy coś takiego. Zwróćmy uwagę jeszcze na jedną rzecz. Nie dość, że tego promieniowania no, jest, no, im większa temperatura, tym to lambda jest maksymalne, to lambda max, tak powiedzmy, jest krótsze, czyli są to fale o większej energii, jak może pamiętamy z klasy pierwszej. Ale nie tylko mamy fale o większych energiach, ale mamy więcej tej energii wyemitowanej. Dlaczego? Bo zwróćcie uwagę, no, tutaj jest ilość tej mocy wyemitowanej, tak? Przez jednostkową powierzchnię. Ilość energii na jednostkę czasu, tutaj to jest moc, tak? Wyemitowana przez metr kwadratowy powierzchni. Więc tej energii łącznie jest tutaj więcej niż tu, niż tu. Tutaj widać, tak?
Czyli z kolei sama moc całkowitego promieniowania, czyli całego promieniowania w każdej długości fali, emitowanego przez ciało doskonale czarne, wzrasta jak temperatura podniesiona do potęgi czwartej. Tak? Czyli ilość tego emitowanego łącznie promieniowania, jego moc jest na przykład no, jak temperatura do potęgi czwartej, czyli jak ma 3,5 tysiąca kelwinów, to jak coś miałoby 7000 kelwinów, czyli temperatura byłaby dwa razy większa, to byłoby jeszcze gdzieś tam wyżej, jeszcze bardziej po lewej stronie byłoby maksimum, to moc tego promieniowania łącznego promieniowania byłoby 2 do czwartej potęgi, czyli 16 razy większa, tak? 2 razy 2 razy 2 razy 2, 4 razy 4, 16, tak jest. To jest tak zwane prawo Stefana Boltzmanna. I no to już nie. Moc emitowanego promieniowania z jednostkowej powierzchni ciała doskonale czarnego. Czyli innymi słowy jest to natężenie promieniowania, tak? Temperatura oczywiście wyrażona w kelwinach, tutaj wszędzie temperatura jest wyrażona rzecz jasna w kelwinach. Razy sigma, pewna stała Stefana Boltzmanna. To jest podana też, podaję jej wartość. Jednostka taka, że zwróćcie uwagę, że się będzie zgadzać. Wat na metr kwadrat zostanie, a kelwin do czwartej z tym kelwinem tutaj do czwartej się skrócą. Tak. Ale dlaczego tak było? Dlaczego mamy taki rozkład? To było, no, naprawdę no, nie wiadomo było. Były jakieś tam różne teorie, ale nie wyjaśniały dokładnie tego tutaj rozkładu, jaki on jest w rzeczywistości. Tak? Skąd brało się prawo Wiena i prawo Stefana Boltzmanna, nie było do końca wiadomo. To właśnie dopiero Max Planck przedstawił matematyczny opis związku energii emitowanej w jednostce czasu przez ciało doskonale czarne. O, zapomniałem o tym wzorze. Chciałem to zapisać w końcu, a teraz zapomniałem, a teraz go nie zapiszę, bo trochę długo, długo to byłoby z tym roboty. No dobrze, więc mamy teraz no, matematyczny opis tak, tego tutaj no, wykresu, że tak się wyrażę. I żeby to wyjaśnić, jedyną możliwością, żeby wyjaśnić, dlaczego tak jest, była ta możliwość, że trzeba było przyjąć, że energia emitowana przez ciało doskonale czarne związana jest z promieniowaniem za pomocą częstotliwości i następującym wzorem. Energia tego promieniowania to jest H razy F, gdzie teraz H nazywamy stałą Plancka, jak może pamiętacie, a F jest częstotliwością promieniowania. To jest, przypominam, wartość stałej Plancka. Wtedy oczywiście Planck tego nie nazwał swoim nazwiskiem, tak?
Prawa elektrodynamiki klasycznej, prawa fizyki ogólnie klasycznej, które uzależniały wartość energii od amplitudy, przypominam, od kwadratu amplitudy, może pamiętacie fale mechaniczne, a nie od częstotliwości fali, okazały się sprzeczne z badań nad promieniowaniem ciała doskonale czarnego. Powyższy wzór mówił i przy okazji mówi jednocześnie, ten tutaj, że promieniowanie może być wysyłane i pochłaniane przez atomy i cząsteczki ciała doskonale czarnego jedynie w ściśle określonych porcjach. To jest ściśle określona porcja. Tak? Energii. Nie dowolna ilość energii. Jeśli mamy ściśle określone porcje energii, jest H, jest pewna stała Plancka. No to było trudne w tym momencie do przyjęcia, a to był pierwszy krok, krok milowy, można powiedzieć, do przyjęcia, do powstawania teorii kwantowej. Następnym krokiem, to może was zdziwi, to była teoria kinetyczna gazów. Tutaj spodziewano się, że energia wewnętrzna gazu będzie zawsze proporcjonalna do temperatury. No bo tak jest, bo tak opisywaliśmy, pamiętacie, energia wewnętrzna. I drugich NKT, czyli było T, tak, temperatury. Ale to jest hasło, że będzie zawsze proporcjonalne do temperatury. Co oznacza, to słowo to zawsze, tak? Że na podwyższenie temperatury gazu, na przykład o stopień, potrzeba zawsze dostarczać takiej samej ilości ciepła. Innymi słowy, ciepło właściwe powinno być stałe i niezależne od temperatury. Okazało się, że tak nie jest. Okazało się w ciałach stałych, że prawo ogólnie jest spełnione, ale dla wysokich temperatur. Jednak w miarę ich obniżania ciepło właściwe też maleje, maleje do zera. Tak? No i tutaj Einstein podał właśnie, też opisał to. On podał nawet wzór na temperaturową zależność ciepła właściwego ciał stałych. Tak? Ale sama opis kwantowy, dlaczego tak jest, właśnie to wyjaśniał. Tak? Ale to jeszcze nie było wszystko. Dopiero najważniejsze jest przed nami, ale mamy 20 już prawie 4 minuty lekcji. To najważniejsze tutaj widzicie się pojawi na następnej godzinie. Dziękuję bardzo.